Porozmawiajmy o dzierganiu. Jeśli widzimy się pierwszy raz, to cześć, jestem Magda i prowadzę kanał Miodzik Art, na którym znajdziesz tutoriale dziewiarskie oraz dziewiarskie vlogi. Także jeśli interesuje Cię taka tematyka, to koniecznie zasubskrybuj ten kanał. A dzisiaj chciałabym Wam opowiedzieć o projektach, które udało mi się ostatnio skończyć. Dwa projekty właśnie udało mi się skończyć, dwa są w trakcie. No i może jeszcze coś wspomnę o moich przyszłych dziewiarskich planach. Jeszcze na początku filmu chciałam Wam podziękować za wszystkie subskrypcje, bo ostatnio wybiło mi 7000 subskrypcji, także bardzo dziękuję każdemu z Was z osobna. Także bardzo się cieszę, że oglądacie, zostawiacie lajki, subskrypcje i komentarze. Bardzo Wam dziękuję i mam nadzieję, że kanał będzie się dalej tak rozwijał. Jeśli macie jakieś sugestie, jakich filmów Wam brakuje, co jeszcze chcielibyście tu zobaczyć, no to koniecznie podzielcie się w komentarzu, więc to tak słowem wstępu. Jeszcze raz bardzo Wam dziękuję. Jeszcze zanim się rozkręcę i przejdę do tych wszystkich moich projektów, o których chciałam Wam dzisiaj powiedzieć, to może jeszcze wspomnę, co mam na sobie. A na sobie mam sweter numer 15 od My Favorite Things Knitwear. Sweter wykonałam z połączenia Kid Silk od Dropsa i Evergreen od Hobbii i muszę Wam powiedzieć, że bardzo mi się sprawdza to połączenie. Ostatnimi czasy bardzo lubię chodzić w tym swetrze, on mi w ogóle nie gryzie, jest bardzo przyjemny. W ogóle bardzo mi się podoba krój tego swetra i jak to wszystko wyszło, że tutaj takie rękawy są szersze i jakoś tak ostatnio z tym swetrem ponownie się polubiłam i bardzo często go ostatnio zakładam. To połączenie w ogóle mi się nie mechaci. Naprawdę jestem bardzo zadowolona z tego swetra. Wygląda on całkiem elegancko, więc też sprawdza się w wielu okazjach. I jeśli nie jesteście zaznajomieni z tym wzorem, to serdecznie Wam polecam. Także tyle słowem wstępu i przejdźmy może już do moich gotowych projektów, które ostatnio udało mi się wydziergać. I przejdę do tego mniejszego projektu może na początek. Więc wydziergałam do filmiku instruktażowego krok po kroku parę rękawiczek z jednym palcem. Są to bardzo proste rękawiczki, właśnie takie idealne dla osób początkujących. Może je przymierzę. Filmik instruktażowy pojawi się w walentynki, ponieważ jak widzicie, rękawiczki są w takim czerwonym kolorze. On tutaj mi się przekazuje jako o wiele jaśniejszy, natomiast tak na żywo to jest taki winny czerwony. Więc takie rękawiczki bardzo proste pojawią się na kanale już zaraz. Będzie filmik instruktażowy. Włóczkę na ten projekt dostałam od Hobbii i wydziergałam te rękawiczki z włóczki Highland Wool, co jest 100% wełny. Widzę, że tutaj wszędzie mi się poprzylepiały kłaczki od kota. Przepraszam, mam nadzieję, że Was to bardzo nie drażni. Więc jest to włóczka, jakbyście chcieli sobie zobaczyć kolor 32, myślę, że na stronie jest on oddany lepiej. Włóczka jest przeznaczona na druty od 3,5 do 4 mm i w 50 gramach ma 175 metrów. Więc jest to dość cienka włóczka. Ja wstępnie, już Wam mówiłam w ostatnim vlogu, chciałam połączyć dwie włóczki, Highland Wool i Soft Alpaca, ale te dwa kolory obok siebie w próbce nie wyglądały dobrze. Ta włóczka Soft Alpaca dawała wrażenie, że ta próbka jest jakby brudna, więc zdecydowałam się dziergać tylko z tej Highland Wool, ale dziergałam właśnie też na dwóch nitkach i potrzebowałam dwóch motków. Tyle zostało mi aż z drugiego motka, więc no potrzebujecie motek i trochę. Więc to w zasadzie był bardzo szybki projekt. Udało mi się już zmontować ten filmik, także pojawi się na kanale niedługo. Więc jeśli brakuje Wam rękawiczek w szafie, no to zapraszam za kilka dni na kanał, będzie filmik. Także to tylko tyle chyba na ten moment chciałam powiedzieć Wam o tym projekcie. Jeszcze nie zdążyłam za dużo w tych rękawiczkach pochodzić, bo w zasadzie nie ma teraz pogody takiej zimnej, więc zakładam teraz, jak gdzieś się przemieszczam, mitenki, bo wtedy mogę też korzystać z telefonu i nie potrzebuję takich ciepłych rękawiczek. No nie wiem, może jeszcze jakiś atak zimy nadejdzie w tym roku. Jak nie, no to będę musiała je testować w kolejnym sezonie. Także nie mogę na ten moment jeszcze więcej powiedzieć na temat tego, jak ta włóczka sprawdza się przy eksploatacji. Nie wiem, czy będzie się bardzo mechaciła. Mam wrażenie, że trochę mechacić się może, no bo to jest taka czysta wełna. No ale zobaczymy, jak się będzie sprawdzać. Na razie podzielę się z Wami tutorialem. No i zobaczymy właśnie, jak będzie mi się to dalej nosić. Zastanawiam się jeszcze, co zrobić z tej soft alpaki, no bo ona miała zostać zużytkowana też na te rękawiczki, a koniec końców jej nie używałam. Także jeszcze się waham, co mogłabym z niej zrobić. Może właśnie jakąś apaszkę, albo coś właśnie pod szyję, bo ja bardzo lubię generalnie tą włóczkę, ona jest bardzo mięciutka, także no właśnie, jeszcze się zastanawiam, co by można z niej zrobić, więc tyle o tym projekcie.
Na ten moment. Aha, i korzystałam przy tych rękawiczkach z drutów o grubości 5 mm, jakby ktoś był zainteresowany, więc bardzo szybki projekt. To tyle. No i przejdę teraz do takiego projektu, który właśnie mi zajął chwilę. I jest to Keyhole Scarf. Pokazywałam Wam ostatnio, że był w procesie tworzenia i teraz jest już zakończony. Keyhole Scarf to jest darmowy wzór, który znajdziecie na stronie Purl Soho. Dziergałam to z włóczki dedykowanej Merino Bloom bodajże, też od Purl Soho. Zostawię Wam linki do wszystkich tych wzorów, o których wspomnę w opisie. I generalnie jestem bardzo zadowolona z tego, co mi wyszło. Jeśli chodzi o sam projekt, no to jak widzicie, dziergamy tutaj taką tubę, dzierga się dookoła. Na początku jest kilka rzędów oczek lewych, żeby to się tutaj nam ten ścieg pończoszniczy tak nie wywijał. Na koniec, jak już wydziergamy odpowiednią długość tuby, rozdzielamy to na pół, na przód idzie połowa oczek, na tył połowa i dziergamy w rzędach tył i przód, prawo, lewo, prawo, lewo. Jak wydziergamy odpowiednią długość, to zszywamy to na górze za pomocą metody na trzeci drut. Także jest to bardzo przyjemna robótka, moim zdaniem idealna, żeby zabrać ją gdzieś w podróż. I właśnie tak większość tego Keyhole Scarf robiłam. Jeździł ze mną ten projekt codziennie, jak jeździłam do pracy i podczas tej podróży zawsze kilka rządków przerobiłam i tak złożyło się to wreszcie na efekt końcowy. Jest ta włóczka bardzo mięciutka. Jeszcze nie miałam okazji go założyć i wyjść gdzieś w nim, bo dopiero skończył mi się suszyć, ale jak go tak dotykam, to czuję, że jest bardzo mięciutki. W ogóle bardzo też podoba mi się kolor, który wybrałam. Myślę, że będzie mi bardzo pasował i do beżowego płaszcza, i do szarego płaszcza. Zastanawiam się jeszcze, jaką czapkę sobie do tego zrobić, ale właśnie może szarą, no nie wiem, jeszcze się zastanawiam. Tak Keyhole Scarf prezentuje się na mnie, także myślę, że jest to całkiem sprytne rozwiązanie, bo nie musimy dziergać na płasko długiego szalika, żeby właśnie się tak nim opatulić. No a jednak jak się dzierga taką tubę, ja dziergałam na krótkich drutach z krótką żyłką, no to szło mi bardzo sprawnie, no bo były to tylko oczka prawe. Jednak jak się robi szalik na płasko, no to na zmianę prawe z lewymi i jest to dużo bardziej czasochłonne. Ja przyznaję się, nadal mam w moich niedokończonych projektach, które Wam kiedyś pokazywałam na kanale, to już było bardzo dawno temu, z rok temu był chyba ten filmik, no to nadal w tych niedokończonych projektach mam jeden z szalików i on był akurat robiony brioszką bodajże, no i prawo, lewo, o też ten szalik był bardzo szeroki.
Miał być bardzo długi, więc koniec końców go nie skończyłam. I nadal zastanawiam się, co z nim zrobić, bo tam jest połączenie dwóch nitek, więc jak się pruje, to ciężko je ze sobą rozdzielić, więc na razie jest pogrzebany w szafie ten szalik. No a to jest po prostu moim zdaniem idealne rozwiązanie, jeśli chcemy mieć coś ciepłego przy szyi, a nie chcemy tego <laughs> za długo robić. Więc serdecznie Wam polecam ten wzór. Moim zdaniem jest też bardzo dobry dla osób początkujących, no bo właśnie mamy tylko oczka lewe, prawe i to zszycie na górze. Bardzo przyjemnie się robi. No i efekt mnie w pełni zadowala. Mam nadzieję, że ta włóczka nie będzie się bardzo mechacić, ale pewnie trochę będzie ją trzeba przejeżdżać maszynką. Jest to połączenie wełny z kaszmirem i ta włóczka jest tak mięciutka. Cudownie, naprawdę. Myślę, że na wczesną wiosnę będę go bardzo często używać. To, co jeszcze muszę Wam powiedzieć o jakby wzorze i włóczce, to to, że ja zrobiłam próbkę i generalnie wzór jest napisany na druty 3,75. Jest taki rozmiar, którego nie posiadałam w swoich zbiorach, więc specjalnie sobie zamówiłam ten rozmiar drutów, zrobiłam próbkę i okazało się, że ona mi się nie zgadza i muszę użyć większego rozmiaru drutów. Więc zrobiłam kolejną próbkę, tym razem na rozmiarze drutów o grubości 4 mm. I wtedy ta próbka mi się zgodziła. Natomiast wyprałam teraz ten sweter, rozłożyłam na płasko i już widziałam, że to chyba nie są do końca te wymiary, które miałam otrzymać na długość, bo na długość mieliśmy otrzymać 33 cale, co jest tam 80 kilka centymetrów, a ja mam tych centymetrów prawie 90, więc aż o tyle wydłużył mi się ten szalik. Wydaje mi się, że mogłam ewentualnie też trochę dłuższą zrobić tą tubę, bo właśnie tak ją robiłam w drodze, więc czasem ciężko mi ją było zmierzyć i wydaje mi się, że tutaj mogłam trochę więcej rzędów dodać, ale nawet jeśli, niestety nie zmierzyłam tego przed praniem, ale pamiętając, co było przed praniem, a co mam teraz, mam takie poczucie, że jednak to mi się o te kilka centymetrów wydłużyło. Na szczęście jest to coś na szyję, także nie robi mi to tutaj absolutnie żadnej różnicy. Natomiast gdybym użyła tą włóczkę na cały sweter, no to mogłabym się nieprzyjemnie rozczarować. Także jeśli kiedykolwiek będziecie dziergać właśnie z tej włóczki, która niestety w Polsce chyba nie jest dostępna, bo do mnie ona szła właśnie ze Stanów Zjednoczonych, No to trzeba zrobić większą próbkę, taką porządną, dobrze ją wyprać i zmierzyć po zablokowaniu, to jest pewne, bo ja zrobiłam taką malutką próbkę, nawet nie 10 na 10, nie jestem nawet pewna, czy ją wyprałam koniec końców, czy tylko <laughs> zmierzyłam po zrobieniu. Już nie pamiętam i nie wchodźmy w te szczegóły. Natomiast no właśnie, to mi przypomniało, dlaczego trzeba zrobić dobrą i porządną próbkę. Tutaj mi się trochę upiekło, mimo że i tak zrobiłam próbkę. No ale właśnie to jest takie ryzyko, które nam towarzyszy przy nowych włóczkach, których nie znamy i nie wiemy, jak się zachowają. Także dajcie koniecznie znać, co myślicie o tym wzorze i czy może zdecydujecie się na wydzierganie sobie takiego szaliczka. Ja jestem bardzo zadowolona, że zdecydowałam się coś takiego wydziergać i jestem przekonana, że będzie mi bardzo służył. No zobaczcie, po prostu takie mięciutkie, myślę, że widać to nawet przez kamerę, że on jest taki właśnie mięciutki, dość gruby też. I ta dzianina wyszła taka ładna, lejąca. No po prostu bardzo jestem zadowolona z tego projektu. Więc to była druga rzecz, którą udało mi się skończyć od ostatniego razu, kiedy się z Wami widziałam. I teraz mam jeszcze dwa projekty, nad którymi pracuję nadal. Pierwszy projekt to jest cardigan, Paul Cardigan, o którym Wam wspominałam. I znowu ten czerwony wychodzi na strasznie jaskrawy, ale on jest przygaszony i spokojniejszy w rzeczywistości. Jeśli chodzi o Paul Cardigan, mam wrażenie, że idzie mi dość sprawnie, chociaż już zapomniałam, jak to jest z cardiganami, że trzeba lecieć prawe, lewe, prawe, lewe. I te oczka, te rzędy oczek lewych trochę mi się dłużyły tutaj na tułowiu. Na szczęście ten sweter jest dość krótki, bo on ma mieć zaledwie 50 kilka centymetrów, więc on jest raczej do takich właśnie spodni z wysokim stanem i tak dalej. I już zaczęłam robić ściągacz 1 na 1 na dole. Ale tutaj jak musiałam zrobić ten kawałek właśnie w ściegu pończoszniczym w rzędach, to trochę mi się dłużyło. Dlatego też, jak już przerobiłam tutaj właśnie kilka rzędów, to zrobiłam sobie przerwę i zaczęłam robić oba rękawy. Skończyłam na takim momencie, gdzie jakby skończyłam robić zgodnie ze wzorem. Zostawiło mi po motku, z motka w zasadzie, taka kuleczka i z jednej i z drugiej strony, no bo brałam nowy motek na górze, narzucając oczka. I na razie zostawiłam to na żyłce, tutaj mam, widzicie, zakręcone stopery i teoretycznie powinnam przechodzić już do ściągacza 1 na 1, ale wydaje mi się, że ja będę te rękawy potrzebowała trochę dłuższe, Natomiast zdecyduję o tym dopiero po wykończeniu tutaj plisy i tak jest też we wzorze, że rękawy robimy na samym końcu, więc ja na razie sobie właśnie tak porobiłam, żeby mi się fajniej przymierzało ogólnie też ten kardigan w trakcie robienia. No i też przyznam się szczerze, że chciałam odpocząć od oczek lewych, dlatego narzuciłam sobie te rękawy, bo tutaj króciutkie druty i lecę same oczka prawe. Bardzo lubię <laughs> pracować na krótkich drutach i robić same oczka prawe. Bardzo przyjemna to jest robota wtedy. Nie muszę się nad nią za wiele zastanawiać, więc na razie mam to na takim etapie. I teraz właśnie kończę ten ściągacz na dole. Znaczy nie kończę tego ściągacza, bo tu jeszcze trochę pracy przede mną, bo ten ściągacz ma mieć kilkanaście centymetrów, więc ten sweter właśnie tutaj jest taki krótszy i potem jeszcze ten ściągacz jest taki długi. Także tak to na razie wygląda. No nie mogę się doczekać. Też patrzę na zdjęcia tego kardiganu i widzę, że właśnie ta plisa tutaj też się tak zmienia. Tutaj mamy gdzieś ściągacz 2 na 2, tutaj mamy z przodu tą plisę, więc jestem ciekawa ogólnie, jak to jest opisane i jak mi się to będzie dziergać. Bo do tej pory ja po prostu sobie idę po wzorze, ja go nie czytałam w całości, tylko sobie idę, przewinęłam sobie do rękawów, jak potrzebowałam, no i zobaczymy, bo jeszcze nie wiem właśnie, jak to będzie z tą plisą i jak ona będzie opisana. Na razie nie mam większych problemów z tym wzorem. Bardzo ciekawy był właśnie ten początek, to sprawiło, że właśnie tak myślę, że szybko mi poszedł, ponieważ chciałam zobaczyć, jak to wszystko sklei się w jedną całość. No i teraz właśnie dziergam sobie dalej ten kardigan. Mam nadzieję, że może w następnym vlogu z podsumowaniem dziewiarskim będę mogła Wam już pokazać skończony ten projekt. No nie wiem, zobaczymy, postaram się, ale nie obiecuję, bo kolejne podsumowanie pewnie za jakieś 2-3 tygodnie, także na ten moment wygląda to tak. Właśnie powiedziałam Wam już co i jak, ale jeszcze nie wspomniałam o włóczkach, a nie każdy mógł oglądać poprzedniego vloga. Dziergam z dwóch nitek, jedna nitka to jest Perlina od Ficolany, a druga nitka to jest Tilia od Ficolany. One nie są na żywo aż tak czerwone. Może jak uda mi się potem porobić zdjęcia i będę je wrzucała na Instagram, to uda mi się bardziej oddać ten kolor. Przyjemne jest to połączenie włóczek, nie mam problemu dziergając, fajnie te oczka się przerabiają, szybko schodzą z drutów. Muszę Wam powiedzieć, że dzianina wychodzi bardzo fajna. Nie jest to najmiększa dzianina, ale wydaje mi się, że też nie powinna mnie jakoś specjalnie gryźć. Myślę, że ten kardigan będzie się nosiło bardzo przyjemnie. Nie wiem, o co chodzi, bo widziałam we vlogu u Gosi Kowalik i Gosia też mi to pisała w komentarzu, także pozdrawiam Cię, Gosia. Jej z tej Tilly strasznie włoski latały wszędzie. Ja nie widzę tego, jakoś nie rzuca mi się to w oczy. Możecie dać znać, czy dziergaliście z tej Tilly i jakie Wy macie z nią doświadczenia, bo właśnie trochę się boję, że potem jak będę nosić ten sweter, to właśnie wszystko mi będzie obłaziło tym czerwonym. No ale na razie nie zauważyłam, żeby było jakoś dramatycznie, także jestem ciekawa, jak to u Was wygląda. Także jeśli macie doświadczenie, to dajcie mi znać. No i w zasadzie chyba na ten moment tyle, co mogłam powiedzieć o tym wzorze. Będę dziergać dalej i mam nadzieję, że uda mi się szybko skończyć ten cardigan, bo bardzo chciałabym go już nosić. Muszę się zacząć rozglądać na pewno za guzikami. A właśnie, to jest kolejna sprawa, w której chciałam Was poprosić o pomoc. Napiszcie mi, skąd zamawiacie sobie guziki. Mam też fajną pasmanterię niedaleko, więc myślę, że też pewnie pójdę i sobie na żywo pooglądam, ale może jak nic nie znajdę, to będę musiała zamówić przez internet, także jeśli macie coś sprawdzonego, to koniecznie mi napiszcie, będę bardzo wdzięczna. No dobra, więc to był ten projekt, który trwa. W ostatnim vlogu mówiłam Wam, że mam też włóczkę już na kolejny projekt. Jest to Sasa Cardigan od We Are Knitters. Natomiast i może część z Was pamiętało o tym, więc pewnie pomyślało sobie, że to jest mój drugi projekt, który mam na drutach, ale przyznam się Wam, że jeszcze nie zrobiłam próbki. Jakoś tak mnie tutaj pochłonęły te oczka lewe i prawe, że nawet jakoś tak nie miałam głowy, żeby rozpoczynać kolejny projekt. I tak właśnie trochę go odłożyłam na bok. Też zostawiłyście mi ostatnio kilka komentarzy odnośnie tej włóczki bambu, za co dziękuję. I tam właśnie ostrzegałyście, że ona nie wybacza błędów, więc tak sobie pomyślałam, o, może nie teraz. I tak na razie odłożyłam to w jedno miejsce i na razie ta włóczka poczeka jeszcze chwilę na swój czas. Bo tamten cardigan, z tego co pamiętam, robi się też na jakichś cienkich w miarę drutach, chyba 3 albo 3,5, więc to też trochę mnie na razie wstrzymało. I tak właśnie ten projekt na chwilę podszedł w odstawkę, bo myślę też już o kolejnych projektach, które bardzo mi się podobają i chciałabym zrobić. Wiem, że muszę się za niego zabrać, znaczy muszę, no nie muszę, ale chciałabym się gdzieś tam w międzyczasie za niego zabrać, żeby też nie odłożyć na długo tej wełny i nie stracić tego zapału do zrobienia tego projektu, bo generalnie efekt końcowy mi się podoba i chciałabym właśnie mieć taki cieńszy kardigan, nie wełniany, tylko właśnie taki, wiecie, zaraz będzie wiosna, więc będzie idealny na takie cieplejsze dni, więc chciałabym go zrobić. Ale jakoś tak jeszcze nie mogę się zmotywować. Muszę jeszcze jakoś tak muszę dojrzeć chyba do tej decyzji. Nie wiem, o co chodzi.
Ale właśnie nawet nie zrobiłam jeszcze próbki. Może to wszystko przez to, że mi nie wysłali tego wzoru. Zwalmy winę na to, że jakbym miała wzór, to pewnie bym już usiadła i go zrobiła, a tak to muszę sobie wydrukować ten wzór i jakoś tak mi to nie idzie. Nie wiem, jakoś tak po prostu, no jeszcze nie był to czas na dzierganie Sasa Cardigan, ale wrócę do tego projektu. No dobra, więc przejdę do kolejnego projektu, który mam na drutach. I tu może kilka słów wstępu. Jakiś czas temu na kanale pojawił się vlog we współpracy z Hobbii w ramach wyzwania No Shades of Grey. I tam Wam opowiadałam, co będę robić i z jakiej włóczki. I generalnie na koniec lutego pojawi się vlog. Już go sobie nagrałam, żeby tutaj się nie opóźnić z niczym i też nie zapomnieć już o tym projekcie, bo zrobiłam go bardzo szybko i już dawno temu. Więc pojawi się filmik, w którym opowiem Wam o moim głównym projekcie, który wykonałam w ramach tego wyzwania. I jest to Dopamine Sweater, który wykonałam z włóczki Soft Alpaca. Tej włóczki, którą już Wam dzisiaj w tym filmie pokazywałam. Soft Alpaca, czyli 100% alpaki, w 50 gramach 165 metrów, włóczka przeznaczona na 3 do 3,5 mm. I właśnie na koniec lutego jakoś tak pojawi się ten vlog z podsumowaniem tego wyzwania i wtedy pokażę Wam, co udało mi się wydziergać i jak ten sweter wygląda. Ja generalnie jestem bardzo zadowolona z efektu końcowego i tamten sweter też bardzo często noszę. Tamten sweter wykonałam właśnie tylko z tej włóczki, pracując na dwóch nitkach i super mi się nosi. Naprawdę każdy kolejny sweter, który robię, podoba mi się coraz bardziej i po prostu uwielbiam chodzić w tych swetrach. Także wtedy opowiem Wam więcej i po prostu nie będę się powtarzać, ale pewnie w tamtym vlogu też o tym mówię. Niestety nagrałam go z dużym wyprzedzaniem, więc już nie chcę go nagrywać ponownie. On jest gotowy, już zauploadowany na YouTube'a, więc po prostu czeka na datę wyznaczoną przez Hobbii. No i tam w vlogu powiem Wam, że zostało mi po motku niebieskim, beżowym i brązowym oraz dwa motki różowego z całego swetra, bo zamówiłam sobie po 4 motki z każdego koloru i właśnie po motku, a z różu dwa motki mi zostało. No i właśnie uznałam, że bardzo podobają mi się generalnie te kolory i to, jak one się połączyły, i chciałabym zrobić coś takiego, gdzie to połączenie będzie zachowane. No ale na sweter już kolejny, no bez sensu mieć kolejny taki sweter, taki sam, więc zdecydowałam się, że wydziergam sobie najprostszy szalik i znowu dziergam tubę, bo dzięki temu dziergam sobie na krótkich drutach samymi oczkami prawymi i mam już zrobione tyle. Jakiś taki wygnieciony jest, no ale dlatego, że ja go po prostu ciągam wszędzie ze sobą, bo tu same oczka prawe i w zasadzie Dziergam, dopóki nie skończy mi się motek, więc naprawdę bardzo przyjemny projekt, żeby go ze sobą zabierać. No i będzie to szalik, tak jak widzicie. Myślę, że na spokojnie będzie to właśnie taki wystarczający szalik, tak, ten brąz będzie na środku, więc myślę, że długościowo będzie odpowiedni. No i właśnie zdecydowałam się wykorzystać wszystkie motki, które mi zostały, więc oba różowe wykorzystuję. Będzie róż, beż, brąz, róż i na końcu będzie niebieski, bo nie chciałam, żeby dwa róże były na końcach, więc będzie róż i potem niebieski. I będzie koniec. Zastanawiam się jeszcze, co zrobić z zakończeniem, bo jeszcze się waham. Generalnie na razie jest po prostu tutaj ścieg pończoszniczy, więc to mi się zawija. Nie zrobiłam tutaj, tak jak w tym Keyhole Scarf, tych rzędów oczek lewych, ale to, jak widzicie, daje bardzo podobny efekt. Ale właśnie mam tu dylemat, bo albo podbiorę sobie po prostu tutaj oczka w którymś rzędzie, spruję i przerobię jeszcze raz właśnie te oczka lewe i zamknę wtedy oczka, albo w ogóle właśnie spruję i to zszyję, albo w ogóle nie będę pruła właśnie, żeby zszyć to na metodą na te trzy druty, tylko właśnie może w ogóle po prostu zszyję to tak z zewnątrz. A może w ogóle wykończę to jakoś zupełnie inaczej. Właśnie jeszcze mam tutaj dylemat z wykończeniem. Na razie jest zostawione tak luzem i zdecyduję się, co z tym zrobić po skończeniu całego tego szalika, czyli teraz jeszcze mam jeden motek różowy cały do przerobienia, a potem motek niebieski. No, więc to tyle, jeśli chodzi o ten szalik. Bardzo prosty projekt, taki właśnie w międzyczasie, który ze sobą zabieram, więc myślę, że też niedługo uda mi się skończyć. No i zobaczymy, czy będę miała z niego użytek jeszcze w tą zimę, czy już będzie czekał na przyszły sezon. Bardzo jestem ciekawa. Więc to są takie rzeczy, które mam teraz na drutach, więc na razie chcę się skupić na skończeniu tego kardiganu. Ten szalik skończy się sam w międzyczasie. No i potem właśnie może zacznę robić ten Sasa Cardigan, ale mam jeszcze na oku kolejny swetrowy projekt. Ostatnio oglądałam Florence na YouTubie, to jest kanał Handmade by Florence i ona miała na sobie Cecile Sweater od Petite Knit w takim bardzo przyjemnym połączeniu kolorystycznym. No bardzo ładnie to wyglądało i pomyślałam, że też chcę mieć taki sweter, więc może w międzyczasie zamówię sobie właśnie włóczkę na ten sweter. No i tak powoli zaczynam też myśleć, czy potrzebuję jakichś takich letnich projektów, no bo teraz byłby dobry czas, żeby zacząć dziergać i myślę, że może wrócę do mojego Cumulus Tee, który też został porzucony, bo druty 3 mm mnie przygniotły i nie byłam w stanie przerobić całego tułowia. Także teraz właśnie wygrzebuję się z tych włóczek, które mam i z tych projektów, które mam zaczęte i zaczynam myśleć o kolejnych planach. Właśnie powiedzcie mi, czy Wy coś dziergacie na lato? Tak mnie też kusi może jakaś sukienka, no nie wiem. No właśnie, bo to teraz można by już zacząć dziergać takie projekty. Uznajmy, że jest jeszcze chwilka i co? No i tyle. No dobra, więc już nie przedłużając, myślę, że to jest wszystko, co chciałam Wam dzisiaj powiedzieć. Czekam na Wasze komentarze. Proszę Was o zostawienie łapki w górę i zasubskrybowanie kanału i do zobaczenia w kolejnym filmie.